Jak rozmawiać z uchodźcami, z którymi mam kontakt? Ostatnia sytuacja wymusiła dosyć, no cóż, nie oczekiwałem, że nigdy będę potrzebował przygotować takie materiały, ale wygląda na to, że jest to także wartościowe, jest to przydatne. Mam nadzieję, że cała sytuacja zakończy się jak najszybciej, ale na ten moment część z Was pyta o to, jak rozmawiać z uchodźcami, których często gościcie albo których wspieracie. I to jest dla wielu osób takie niejasne, czy mamy mówić o tym, co się dzieje, czy nie, jak tutaj działać. I pierwsza rzecz, jasne, część z tych osób może potrzebować poważniejszej pomocy psychologicznej i wtedy być może warto poszukać kogoś do takiego wsparcia, ale to, co możemy my zrobić na co dzień, to jest tak zwana psychologiczna pierwsza pomoc i zadbanie o takie osoby w tej sytuacji i w ten sposób. I to, co możemy zrobić w ramach takiej psychologicznej pierwszej pomocy, to dać przestrzeń drugiej osobie. Nie przymuszać do rozmowy, nie popychać do rozmowy o pewnych problematycznych tematach, ale także nie unikać tego tematu. No jasne, to jest coś, co się dzieje. Dać znać, że jeśli druga osoba chce się wygadać, potrzebuje porozmawiać, to jesteśmy tam, możemy posłuchać, ale jeśli z jakiegokolwiek powodu potrzebuje przestrzeni, to to jest też w porządku. Warto jest zadbać o podstawowe potrzeby takiej osoby. No, te podstawowe potrzeby bezpieczeństwa fizycznego przekładają się na inne kwestie, więc zadbanie o to, żeby taka osoba miała odpowiednie warunki, jedzenie, picie, wszystkie te podstawowe potrzeby zaspokojone jest tutaj bardzo istotne. Uszanowanie, że na początku zwłaszcza może być w nieco trudnej sytuacji, nieco ciężko funkcjonować, ale też warto wziąć pod uwagę, że taka osoba może być muszą osobą. Więc to też warto tutaj podbać o to, że ej, mamy swoje granice, swoje potrzeby i tu nie chodzi też o to, żeby teraz stawiać na głowy całe swoje życie wobec tej drugiej osoby. Warto pomóc, warto zadbać o to, ale warto też dbać o siebie, zwłaszcza że pomyśl o tym, że to raczej nie będzie na 3 czy 5 dni. To raczej będzie trwało troszeczkę dłużej, więc czasami potrzebujesz na początku zaplanować, ok, jak takie kolejne być może tygodnie, miesiące wspólnego życia będą Wam wyglądały. Być może ta osoba będzie szukać czegoś dla siebie za jakiś czas albo chciała jechać dalej. Oby jak najszybciej ta sytuacja się skończyła i mogła bezpiecznie wrócić do swojego miejsca albo budować swoje życie gdzie indziej, bo dla części osób no to jest tak naprawdę budowa życia od nowa. Natomiast nie możemy przewidzieć, kiedy to się pojawi, więc musimy też zadbać o swoje granice, żeby samemu się nie wypalić, bo tu chodzi też o to, żeby samemu mieć energię na wspieranie innych.
Przydatne może być też zadbanie o to, żeby nie kłamać takiej osobie, nie opowiadać rzeczy nieprawdziwych, nie próbować z dobroci serca ocalić jej od pewnych treści czy wiedzy, czy na przykład jeśli dajemy takiej osobie coś i ona chce zapytać, ile to kosztowało, ile to jest warte, no to powiedzieć wprost, nie zaniżać tej ceny, żeby potem nie poczuła się, że jest traktowana trochę jak dziecko i oszukiwana, kiedy trafi na prawdziwe dane. Jasne, bardzo wiele osób będzie miało poczucie zażenowania, chęci, że same chcą zapłacić, czy chcą się jakoś odwdzięczyć. I tutaj bardzo przydatnym rozwiązaniem jest idea pay it forward. Tak jak mamy payback, czyli oddanie komuś, to pay it forward to jest coś w rodzaju podaj dalej. Innymi słowy, jeśli faktycznie uznaję, że tak, okej, to jest dla mnie wartościowe i chcę się odwdzięczyć, zrównoważyć, to wspomóż kogoś innego. Niekoniecznie dziś od razu, bo dziś potrzebujesz trochę przestrzeni dla siebie, ale hej, prawdopodobnie kolejne osoby się będą pojawiały. Prawdopodobnie będą kolejne osoby potrzebujące wsparcia. Jeśli nie w wyniku tego kryzysu, to kolejnego. I możesz wtedy odwdzięczyć się za wsparcie, które teraz dostajesz i to będzie między nami kwita. Ja nie chcę tego z powrotem, ja chcę, żeby to poszło dalej w świat. I taki układ dba o godność drugiej osoby, nie traktuje jej jak dziecko, pozwala jej zachować godność i szacunek, bo okej, też jestem sprawczym człowiekiem, ale jednocześnie rozumiemy, że jesteśmy w innej sytuacji, w nietypowej sytuacji i w ramach tej sytuacji będą troszeczkę specjalne warunki, natomiast ja też mam możliwość później zadbania o to, żeby to dobro, które dostaję, mogło pójść dalej. I taki układ Pay it Forward jest bardzo fajnym rozwiązaniem dla wielu osób, ułatwiającym taką sytuację. Bardzo ważne jest to, żeby trzymać na wodzy swoje oceny, a żeby nie próbować oceniać w rodzaju jak możesz tak czuć, czy powinieneś być wdzięczny, że żyjesz. Druga osoba czuje, co czuje i niezależnie od tego, co czuje, warto jej dać zaufanie, uwagę, ciepło i wsparcie i po prostu wspierać przez swoją obecność. Jeśli tu i teraz nie chce takiego wsparcia, to warto dać po prostu znać, że słuchaj, to, że teraz rezygnujesz, nie znaczy, że w przyszłości wsparcie jest dla ciebie zamknięte. Po prostu daj znać, jeśli będziesz potrzebować takiego wsparcia, to wtedy się pojawię, wtedy wesprę w tym zakresie. Nie muszę tego, podejrzewam, mówić nikomu, kto mnie tutaj słucha, bo zakładam, że słuchają mnie przyzwoici ludzie, ale oczywiście mogę jedynie surowo potępić jakiekolwiek próby wykorzystywania, dorabiania się na i innych sposobów nadużywania osób, które i tak są w tragicznej sytuacji. I jeśli ktokolwiek coś takiego robi, to jest to absolutnym bestialstwem i powinno się spotkać z jak najgorszą karą, tak prawną, bo to też jest łamaniem prawa, jak i społeczną, moralną, bo to nie są rzeczy, które robimy. Bo to nie są rzeczy, które chcemy, żebyśmy my mieli jako doświadczenie, jeśli by kiedyś przyszło nam być w podobnej sytuacji. Umowa społeczna mówi o prostej kwestii. Dbamy o siebie wzajemnie, bo nikt nigdy nie wie, w jakiej sytuacji się znajdzie za pół roku czy za rok i po to się wspieramy nawzajem, żeby też druga osoba korzystała. Dobra, to jest krótkie wprowadzenie. Jeśli będziecie potrzebowali więcej w tym temacie, dajcie znać, zobaczę, co mogę Wam dograć, co mogę dopowiedzieć i będę starał się dalej wspierać. Jeśli Was to interesuje, są różnego rodzaju poradniki na odnośnie psychologicznej pierwszej pomocy. Postaram się jakieś też podlinkować w komentarzach, tak żebyście mieli dostęp do tego rodzaju treści. Na jakie pytania chcesz uzyskać odpowiedź? Self Overflow powstaje dla Ciebie i z Twoim współudziałem. Jeśli wiem, co Ciebie interesuje, jakie kwestie miękkie, jakie kompetencje miękkie Ciebie interesują, to jestem w stanie dopasować ten materiał pod Ciebie. W związku z czym proszę pytaj w komentarzach do tego filmu, do innych filmów i im więcej pytań zadasz, tym większa szansa, że któreś z nich trafi na kolejny odcinek, na kolejny film i będziemy mieli okazję odpowiedzieć na to, co Cię interesuje. A przy okazji, jeśli chcesz, żeby ten kanał rósł, to zachęcam do tego, żeby lajkować, szerować, subskrybować. Udostępniajcie to jak najbardziej, jeśli możecie, bo to też zwiększa szanse na to, że pojawią się tutaj ciekawe pytania, które nawet by Wam nie przyszły do głowy, ale które mogą docenić inne osoby. Dzięki i do zobaczenia.